Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak dodać zdjęcie do kontaktów w telefonie Motorola Edge 50 Ultra. Na początku przechodzimy do aplikacji telefonu, a następnie do zakładki Kontakty i wybieramy kontakt, w którym chcemy zmienić zdjęcie. Teraz naciskamy opcję długopisu i naciskamy na samej górze Dodaj zdjęcie. Teraz możemy wybrać, czy zdjęcie chcemy zrobić z aparatu w tym momencie, czy ma być to zdjęcie z galerii. Mogą to być na przykład screen ekranu. Wybieramy i dostosowujemy zdjęcie. Wybieramy, a następnie dajemy wybierz i w prawym górnym rogu zapisz. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.